Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś Wam chcę pokazać, jak zainstalować sobie cheaty do Minecrafta, czyli HUZUNI. Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i bardzo chciałbym Wam podziękować za taki dobry odbiór mojego odcinka y, do jak zainstalować mody do Minecrafta. Cieszę się bardzo, że dużo z Was y, oglądnęło ten odcinek. Fajny odbiór tego był. Mam nadzieję, że ten też będzie taki sam odbiór, taki bardzo fajny i pozytywny. A my już przechodzimy do odcinka. Ok, więc pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, to jest y, wejście sobie w link, y, który macie w opisie. Y, przykieruje wa-, Was on do strony Mediafire, która, y, na której jest już zamieszczony ten cały plik z Huzunką. Y, ja tutaj te reklamy zamykam i tutaj będzie nam się pobierało. Y, akurat ja mam szybki internet, więc mi się to szybko pobierze. I od razu sobie bierzemy to i będziemy sobie przerzucać na pulpit. Ja tutaj mam wyłączone ikony pulpitu, więc y, mamy tutaj ten pliczek. Otwieramy go i widzimy, że tutaj mamy HUZUNI folder, więc ja bym zaproponował, w sensie, no nie wiem, jak wy wolicie, ja sobie go przerzucę tutaj, żebym już go nie musiał wypakowywać pięć razy i usuwam ten plik, bo mi on teraz jest niepotrzebny już. Więc ważne, żeby był on wypakowany. Ok, więc teraz dalej przechodzimy, na przy-, yy, przechodzimy dalej do, y, części, do której trzeba włożyć to do Minecrafta, tak rzecz biorąc. I żeby to działało, więc możemy kliknąć Windows plus R, wtedy nam się, yy, u-, otwiera okno uruchamiania i możemy albo tym sposobem, albo możemy nakliknąć klawisz Windows i napisać procent app data procent. Klikamy Enter, otwiera nam się folder i wchodzimy w folder kropka minecraft i tutaj sobie zjeżdżamy i odszukujemy folder versions i tutaj bierzemy sobie, y, ten folder, y, i wrzucamy sobie tutaj HUZUNI. Ja już to HUZUNI mam, więc, y, po prostu sobie to zamienię. I możemy już to zamknąć i teoretycznie to jest takie krótkie, bo już mamy to wrzucone i to już będzie nam działać. Teraz otworzymy sobie naszego Minecrafta. Ok, gdy nam się już otworzy nasz Minecraft, yy, musimy sobie kliknąć nowa instalacja i tutaj w wersji, w wers-, w wersjach musimy sobie wyszukać HUZUNI V cztery, y, V I P, jak ta, to jak to się nazywało. Mm, no, czyli musimy trochę zjechać i szukać.
Ok, więc ja tu gdzieś tak przy końcu m-, znalazłem sobie HUZUNI i po prostu y, to będzie się nazywać Release HUZUNI trzy kropka pięć V I P. Klikamy sobie to, możemy sobie na-, napisać, że to są cheaty, cheaty i możemy sobie dać taką niebieską ikonkę. Po prostu teraz sobie wchodzimy w graj, wybieramy sobie tutaj z tych opcji naszą wersję. Pamiętajcie, że żeby jeszcze nam się to wyświetlało, to musimy za-, zaznaczyć, że zmodyfikowane, bo wtedy nie mamy tego, więc żeby było zmodyfikowane, wybieramy sobie i otwieramy nasze, y, HUZUNI. Klikamy graj, rozumiem, graj. I teraz nam się uruchomi właśnie HUZUNI. W miarę szybko, bo w sumie nie jest to jakiś dłuższy proces. Ok, i wtedy mamy już nasze HUZUNI. Możemy sobie wejść na jakiś y, single player świat. Ja sobie tutaj wezmę na ten. I jesteśmy tutaj y, w naszym świecie. I teraz Wam pokażę, jak skonfigurować sobie cheaty tak, żeby ich się dobrze używało. Y, więc pod, y, pod prawym shiftem mamy całą taką, y, mamy całą, y, jak to się zwie, całe nasze menu. I tu mamy na przykład w move, movement mamy no fall, czyli no fall to jest coś takiego, że jak mamy to zaznaczone, jesteśmy na e, survivalu, zeskoczymy z takiej wysokości na przykład na trawę, to nie umrzemy, nie otrzymujemy obrażeń od y, upadku. Sprint, no to jak każdy wie, no sprint sprintem, to, no to szybciej się poruszamy pod W. Y, możemy sobie sprinta dać na, o, na maksimum i teraz biegniemy jak, kurde, nie wiem kto. No, więc szybko się możemy poruszać. Yy, ja tutaj wlecę, spróbuję, spróbuję wlecieć. No. I na przykład różne takie rzeczy mamy pod różnymi y, przyciskami. Wiem, że kill aurę na pewno mamy pod R-ką. Y, jak klikamy R, to nam mamy kill aurę, czyli jak ktoś jest, jakiś gracz w pobliżu, to możemy go załatwić naszą kill aurą, czyli po prostu automatycznie go bije. Yy, Dalej, anti-knockback, czyli jak ktoś ma miecz z knockbackiem czy coś, to was po prostu nie odrzuca. Yy, Ja, właśnie, i jeszcze wam chciałbym powiedzieć o tej kill aurze, bo na przykład w kill aurze y, tutaj najlepiej sobie ustawić, y, mm, zniżyć sobie troszkę ustawienia lub zostawić tak jak są, bo na różnych serwerach to inaczej działa. Jak jest serwer, który ma bardzo dobrego anti-cheata, to radziłbym sobie minimalnie zmniejszyć tam yy, tutaj yy, te rzeczy, żeby no po prostu nas nie zbanowało, a żeby też działało. Anti-knockback, no to jaka, na jaką długość? Ja zostawiam tak jak było, gdzieś tak koło siedemdziesiąt pięć. Mm, tutaj nam się yy, nic raczej... O, criticals, to jest fajne też. Mm, nie wiem pod jakim to jest klawiszem, ale po prostu jak normalnie sobie stoimy i tak walimy, nie tak, bo wtedy są walone criticale, czyli coś takiego, co mamy teraz włączone. Czyli jak normalnie sobie tak stoimy, to walimy im criticale, bez żadnych podskoków. A może sobie odszukam jakąś świnię albo... O, mamy tutaj y, tych panów, ja sobie wezmę mieczyk. O, i widzicie, automatycznie mi podskakuje i mogę sobie walić mu kill, y, po prostu ten. Ja nic nie, nie podskakuję, ja teraz kamerki nie włączę, bo YouTube mnie y, zablokował, ale ja tylko naciskam, żeby walić criticale. O, może podejdę tutaj i on sam podskakuje, więc... Ale tutaj creeperów jest na tej wersji. Więc to jest fajne akurat. Więc można się bardzo łatwo poruszać. I w tych tutaj kombacie raczej więcej takich yy, nie ma rzeczy, które są bardziej takie przydatniejsze, bym tak powiedział. Pod X-em mamy yy, X-raya, czyli no, pokazywanie rud i tak, i tak dalej. Yy, możemy sobie tutaj się zakopiemy trochę. O, i teraz na przykład jak sobie zwiększę w X-rayu opacity, czyli przezroczystość, a yy, w drugą stronę, jak będzie na zero, to będziemy widzieć yy, wszystko tutaj dookoła. Rudy powinny się pokazywać, ale nie mam chyba tego, yy, to moje. Daj. O. I teraz mi pokazuje diamenty. O, jak sobie przybliżam, to widać, że tam są diamenty, to możemy się wkopać.
O, teraz, no to po prostu działa jak normalny X-ray, tak bym powiedział. O, teraz sobie wyłączę z X-em i teraz mamy diamenciki. Więc yy, bardzo fajnie. To, co chcemy, to nam pokaże, no bo też w zależności co chcemy, żeby nam pokazywał, bo tutaj w HUZUNI możemy sobie dać, żeby nam pokazywało na przykład, nie wiem, drewno. I teraz jak sobie damy X, to widzicie <laughs> drewno, co dziwnie wygląda troszkę. Możemy też zaznaczyć złoto, to złoto też widać. Więc w sumie takie opcje takie podstawowe tego X-raya. Ja często, gęsto używam po prostu X-raya do tego, żeby szukać graczy na Dragonie i jeszcze, a, i pod P mamy name tag. Nie wiem, czy to teraz się wyświetla, bo na serwerach to działa. Tak, name tags, czyli i teraz jak no, na serwerze ja bym to wam zaprezentował bardziej. Po prostu to chodzi o to, że pokazuję wam, jak jest na przykład jakiś gracz, o na przykład załóżmy, że tamta kałamarnica to jest gracz, tu wyświetla się nick i co ma w ogóle, jaką zbroję ma. No i tutaj na przykład w movemencie to są te no falle, czyli nie, nieotrzymywanie obrażeń y, od upadku. Sprint, no to ja wam już mówiłem. Fly, no to jest oczywiście po prostu latanie, yy, że teraz jestem na... O, teraz jesteśmy na survivalu i możemy sobie latać. No, delfin, yy, to tutaj... Nie wiem. A, bo mamy delfin, no to chyba powinno być szybsze pływanie, z tego co wiem. Ale nie wiem, czemu mnie w górę podnosi. Eee, sneak, no to jest automatycznie jakby... Yy, no wiecie o co chodzi, no. Yy, trzymanie shifta. Jak dłużej przytrzymamy... Nie, to no tak ogólnie to działa. O, fast ladder też są fajne, ale to czasami jest po prostu za szybkie i yy, nas banuje. Więc takie podstawowe y, rzeczy to są. Ja sobie wyjdę. Wejdźmy teraz na jakiś serwer, taki inny bardziej. Tutaj mam jeszcze wagon. I jakbyście też chcieli odcinki z innych, e, jak to powiedzieć wam, z innych, z innych cheatów, to możecie napisać, bo ja z chęcią, ja z chęcią po prostu dla was to nagram. Poszukam jakichś innych cheatów, które są fajniejsze i w ogóle. Yy, więc jakbyście chcieli, to możecie pisać w komentarzu. A ja teraz chciałbym wam pokazać te cheaty w akcji. Idziemy do lobby pierwszego, gdzie się roi od ludzi. I Skywars Building. Dajmy na to, że building. Yy, w ogóle na tym serwerze fajnie można cheatować.
I wygrałem. No, oczywiście z kinaurem, ale no to wiadomo. No po prostu tak to się ogólnie prezentuje. Jak będę miał jeszcze jakieś urywki, to wam tutaj wrzucę. Ogólnie, jeżeli wam się y, odcinek spodobał i jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, dawajcie łapki w górę. Jak będę widział, że dużo było wyświetleń, dużo było łapek i fajnych komentarzy, to postaram się nagrać y, odcinek z jakiegoś innego cheatu. Y, jakikolwiek to by był, HUZUNI, czy Sigma, czy cokolwiek innego. Postaram się dla was nagrać. Y, no i co? Zostawiajcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, możecie też coś napisać w komentarzu. A ja wam serdecznie bardzo dziękuję. I yy, no i co? No i cześć!